Kochani, dzisiaj temat lekcji dziedziczenie grupy krwi. Na poprzednich lekcjach poznawaliśmy sposoby dziedziczenia i zasady dziedziczenia koloru oczu człowieka, a teraz bardziej skomplikowane rzeczy. Dziedziczenie grupy krwi. Oczywiście u człowieka występują cztery grupy krwi, grupa krwi A, B, 0 i AB. O tym zaraz. Wiąże to się ze specjalnymi białkami, tak zwanymi znacznikami na antygenami na erytrocytach, czyli czerwonych ciałkach krwi. Czym się różni dziedziczenie grupy krwi od dziedziczenia np. koloru oczu czy faktury włosów? Otóż tym, że gen grupy krwi ma aż 3 allele. Pamiętamy, że przy przypadku koloru oczu były dwa allele, dominujący i recesywny. Gen grupy krwi ma 3 allele, jest 3 alleliczny. I naukowcy umówili się, że oznacza się nie literką A, tylko literką I. To jest I, duże I, małe i. I teraz tak. W genie grupy krwi mamy dwa allele dominujące i A1 recesywny. Te dwa dominujące są tak samo silne, są współdominujące. Jak my odróżnimy od siebie? Łatwo. Znacznikiem. Znacznik A, znacznik B. Te dwa zatem będą dominujące, współdominujące, tak? A ten będzie oczywiście recesywny. Zatem jak wygląda genotyp czy osoby o określonej grupie krwi? Ano tak, zerknijcie. Mamy cztery grupy krwi. A, B, 0, AB. Zaraz zrobimy sobie ćwiczonka, gdzie dowiemy się, jaki procent ludzi na świecie i w Polsce ma jaką grupę krwi. Mam nadzieję, że wy znacie swoją grupę krwi. Jak to wygląda? Jeżeli mam grupę krwi A, to mogę mieć dwa rodzaje genotypów. Otóż mogę być homozygotą dominującą, dwa allele dominujące, ze znacznikiem A oczywiście, albo mogę być heterozygotą. Pamiętacie, że jeżeli jestem heterozygotą, no to wiadomo, że ujawniają się w fenotypie cechy właśnie allela dominującego, czyli grupa A. Grupa B adekwatnie, tak? Homozygota dominująca albo heterozygota. Wtedy mam grupę krwi B. Jeżeli mam grupę krwi 0, to jestem homozygotą recesywną. Nie ma innego wyjścia. Jeżeli mam grupę krwi AB, to jest najciekawszy przypadek, to mam właśnie dwa allele dominujące, ale każdy ze innym znacznikiem. I tak powstała grupa krwi AB. Zatem, kochani, zróbmy sobie zwykłe zadanko genetyczne, oczywiście wykorzystując tabelę. Pamiętamy, tak? Tatulo, mamula. No to teraz tak. Zróbmy sobie taki przykład, który jest przykładem z mojej rodziny. Mój tato ma grupę krwi B, ale jest heterozygotą. Moja mama ma grupę krwi A i też jest heterozygotą. Tak? Grupa krwi B u taty heterozygotą, o tym wiem. Grupa krwi mamy i jest heterozygotą. Tak samo jak było to w przypadku genu koloru oczu, każdy allel z każdym, prawda? Zachowujemy kolejność alfabetyczną. Tak samo tutaj, zawsze dominujący, a potem recesywny. Ok. Od mamusi, od tatusia recesywny. I tu mamy po dwa recesywne, czyli mamy homozygotę recesywną. I tak samo zapisujemy, kochani, genotyp. Tak, zobaczcie, tu mamy homozygotę dominującą. Tu jest heterozygota, tu jest heterozygota, tu jest homozygota recesywna. Czyli mamy 25% homozygota dominująca, 25% homozygota recesywna, w skrócie napiszę, kochani, no i 50% jest heterozygot. Ale nas interesuje głównie fenotyp. Fenotyp w grupie krwi to będzie oczywiście, jaka się grupa krwi ujawnia. Z tej grupy krwi widzimy, że mamy AB. Ja zawsze Wam radzę, żebyście sobie z boczku pisali. Tu mamy oczywiście grupę krwi A. Jak zapominamy, zerkamy do naszej tabeli, ona jest po to, żeby z niej korzystać. Tu adekwatnie heterozygota będzie miała grupę krwi B. No a tu 0. Czyli zobaczcie, wychodzi, że po 25% każdej grupy krwi. Bardzo ciekawy przypadek, tak? Szansa jest po 25% na każdą grupę krwi.